Koszty życia w Australii. Temat ten już był pewnie poruszany ze 2 miliardy razy, ale postanowiłem, że ja też się zmierzę z tym tematem i wtrącę swoje 3 grosze. Jako że jestem inżynierem z wykształcenia, numerki do mnie przemawiają, więc potworzyłem dla Was tą tabelkę, w której pogrupowałem w różne kategorie to, na co wydajemy pieniądze. Skupiłem się na kosztach jednej osoby albo dwóch osób, jak jest para, tak? Wynajmowanie albo pokoju, albo mieszkania. Żeby nie było, że numerki są wzięte, pokażę Wam, skąd to wytrzasnąłem, ok? Jeśli interesuje Cię po prostu ballpark, no to proszę bardzo, na zielono jest zaznaczone, ile tak moim zdaniem jedna osoba wynajmująca pokój w Australii by wydała w ciągu roku, ile na jedną osobę wyjdzie, jeśli jest para, sobie mieszka w pokoju, ile wyjdzie na jedną osobę, jeśli wynajmujesz sobie mieszkanie i ile wyjdzie na jedną osobę, jeśli we dwójkę wynajmujecie sobie mieszkanie jednopokojowe. Jak do tego dotarłem? No dobra, zakwaterowanie, no to jest most, gdzieś musisz mieszkać, no chyba że pod mostem, ale to raczej nie sugeruję. Pokój, jedna osoba, wynajęcie pokoju na dwie osoby, wynajęcie mieszkania jednopokojowego, apartment, jak to tutaj nazywają, tudzież unit, wynajęcie mieszkania na dwie osoby. Ok? Dobra, zakwaterowanie. Skąd wziąłem informację na temat zakwaterowania? Mamy stronę, co się nazywa realestate.com.au. No i tutaj można sobie wpisać na bieżąco. Bedrooms, jeden bedroom, rent, apartment albo unit, albo townhouse, bo czemu nie? Maksymalnie jeden bedroom, furnished swimming pool, gdzie? Powiedzmy w Brisbane, 4000 postcode, Brisbane City QLD, search. No i mamy properties na wynajem w Brisbane, 520 na tydzień w centrum, mniej w centrum, 350 na tydzień. Wygląda jak wygląda. Po drugiej stronie St. Lucia 350 na tydzień. Unit for rent. No to są jednopokojowe, czy to mieszkania, czy to im bliżej centrum, tym drożej.
Jeśli będzie trochę dalej, Moorooka 410 na week, Sunnybank 410 plus utility bills, studio for rent 380. No powiedzmy sobie, że wynajęcie jednopokojowego mieszkania to będzie jakieś 400 dolarów na tydzień, ok? Więc mamy mieszkanie 400 dolarów na tydzień. Jeśli chodzi o pokój, to zaglądamy na Gumtree. Rent, room, room for rent, Brisbane plus 20 km. 220, 270, 390, 250, 270, 225, 230. Więc tak średnio można by powiedzieć, że ile ja tam wpisałem? 230. No dosyć ambitnie, aczkolwiek no można za te 230 znaleźć pokój Brisbane do wynajęcia. En suite room with double bed, double bed. Jeśli chodzi z kolei room for rent na dwie osoby, two people, 300, 360, two bedroom, one shared, flat share, 350, 320, no to będzie troszeczkę drożej. Więc załóżmy, że na dwie osoby, no niech będzie 350, no pewnie znajdzie się jakoś tam trochę taniej, no ale zróbmy w ten sposób. Jedna osoba za tydzień 230, dwie osoby na pokoju 350, mieszkanie, no tutaj jest tyle samo. Czy jedna, czy dwie osoby mieszkają, wynajem jest tyle samo. Zwykle. To było w Brisbane, w innych miastach można sobie zobaczyć map view, pa, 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 filters, Sydney, New South Wales, search, Badabam, Badabenz, w centrum Sydney, 650, deposit taken, przepraszam, 420, studio for rent, gdzieś tutaj, 800 per week, ok, Waterloo, 600 per week, 800 per week, property types, zobaczymy, co tutaj mamy. Townhouse, apartment and unit, bedrooms, no ciągle max 1, tak, więc kwestia wynajęcia w Sydney.
680, 485 apartment, 750, 450, 500, no w Sydney drożej niż w Brisbane, 700, no w samym centrum, czy w okolicach centrum 500, 650, 1000, 750, 550, no to w temacie Sydney to będzie odpowiednio drożej. Już nie będzie 400, ale ile to było? No powiedzmy 550, tak? 550. No i automatycznie idzie w górę. No ale zobaczmy, Brisbane 400 nam wyszło. Tak lightowo. Oczywiście może być odpowiednio drożej, jeśli ktoś będzie chciał jakieś nowsze, gdzieś tam bardziej w centrum i tak dalej. Więc zakwaterowanie. Jedzenie. Ile tygodniowo wychodzi na jedzenie? Skąd to wyczasnąłem? Average cost of groceries per month. Wymyślili sobie, że average cost of groceries by household size, single person 140, nie na miesiąc, na tydzień, 140 na tydzień, dwie osoby 180, no ledwie 40 dolarów więcej. No tak to zwykle jest, że jedna ekstra osoba się <laughs> wyżywi za jakieś mniejsze pieniądze, więc no stąd to wziąłem. 140 na tydzień za jedną osobę, 180 na tydzień za dwie osoby, tak? Jeśli chcecie sobie przeliczyć, ile to w waszym przypadku by wyszło, jest Woolworths, jest Coles, mają technical issues, jest Woolworths, jest Aldi, możecie sobie wejść na stronę, pozbierajcie swoje własne receipt, co to jest receipt? No, rachunki ze sklepu i zobaczcie, co kupujecie w ciągu miesiąca, wejdźcie na stronę i te same produkty w Australii, to zobaczycie, ile w ciągu tygodnia czy miesiąca wydajecie na groceries, tak? Więc 140 za jedna osoba, 182 osoby, czy to Brisbane, Sydney, gdziekolwiek, mniej więcej to samo. Higiena, consumable, rzeczy, które się zużywają, czy to pasta do zębów, czy to mydło, czy to papier toaletowy, najlepiej to tak sobie zakupić zapas, żeby się czasami nie okazało, że się skończył. Transport publiczny, telefon. Za 20 dolarów już można spokojnie prepaida dostać w Australii, calls w całej Australii included i do tego jakieś tam 10 gigabajtów.
Za 20 dolarów spokojnie można dostać. I to jest na miesiąc. Dobra, tutaj co ja zrobiłem? Wydatki na tydzień. Za niektóre rzeczy się płaci raz w tygodniu, za niektóre raz w miesiącu. Więc tutaj wyszczególniłem tygodniowo, miesięcznie i później podzielone w tej we w tym. No jeśli jest wydatek tygodniowy, to na rok wychodzi tygodniowy razy 52, na miesiąc średnio wychodzi tygodniowy razy 52 podzielone przez 12 miesięcy, ok? Takie są kalkulacje. Więc telefon zwykle miesięcznie, SIM only plans, prepaid, transport publiczny, w różnych miastach różnie to wychodzi, ale średnio jak tak spojrzałem, wychodzi mniej więcej 50 dolarów. Jak sobie spojrzycie na Brisbane, tak zwany Go Card, strefa, zona, pierwsza, druga. Pierwsza, druga zona, no to proszę bardzo, centrum Brisbane, to już jest prawie że całe Brisbane, Daisy Hills, zona trzecia to już zahacza prawie że o Gold Coast. Gold Coast to już jest czwarta zona. Więc większość pewnie, jeśli mieszkasz w okolicach centrum, no to będzie pierwsza, druga zona, z pierwszej do drugiej zony. Jeśli mieszkasz w konkretnej zonie, tutaj w Queensland to jest jak Zones Travel, przez ile różnych stref przejeżdżasz. Jeśli w tej samej zonie travelujesz, podróżujesz, no to płacisz tylko za jedną zonę. Więc jeśli mieszkasz w zonie drugiej, w strefie drugiej i travelujesz, podróżujesz w strefie drugiej, no to płacisz za podróż w jednej strefie tylko, więc 3,55 w jedną stronę, no nawet jeśli przez dwie strefy 4,34 w jedną stronę, w drugą stronę wychodzi jakieś 8, 8,68 dziennie do pracy i z pracy, czy jakkolwiek, więc jakieś 5 dych pewnie wyjdzie miesięcznie. Sprawdzałem w Sydney Opal. Gdzie mamy Sydney Opal? Mamy, mamy, nie mamy. No to poszukamy Sydney Opal. Sydney Opal Fees. Wychodzi Adult Fares Transport New South Wales, New South Wales Info. Dobrze szukam, czy nie dobrze? Transport tutaj. Come into effect. About Project Operation Industry, New South Wales Government. Jezu, nie chcemy tego. Opal. Opal New South Wales. Adult Fares. Opal Card. Opal Fares.
Fees payments, Transport New South Wales Info. No prawie działa. No dobra. No to uwierzcie mi na słowo. Za 50 dolarów tygodniowo w New South Wales można podróżować do bólu. Dalej, ubezpieczenie medyczne. No lepiej mieć, tak? Można w Polsce wykupić jakieś ubezpieczenie, ale w Australii najlepiej jest wykupić w Australii, ponieważ wtedy OVHC to się nazywa, Overseas Visitors Health Cover, OVHC. Więc można sobie zobaczyć, ile to kosztuje. Jeden adult, zero children, policy starts, get quote now. Więc za jakieś 6 dych na miesiąc, różni ubezpieczyciele, różne kwoty, ale też różne rzeczy są ubezpieczone. No najważniejsze, żeby było ubezpieczenie od ambulance, repatriation to home country też się może przydać. I co? No i mamy public hospitals, szpital i ambulans. To są dwie rzeczy, które mogą być naprawdę drogie, więc lepiej mieć to ubezpieczenie. Więc to jest jakieś 70 dolarów, 60-70 dolarów na tydzień od jednej osoby. Jeśli jest rodzina, no to 140, jeśli mamy dwa ubezpieczenia single, ale spójrzcie na jedną rzecz. Jeśli mówimy o ubezpieczeniu dwie osoby, to nagle się robi 130. No, ciągle jest ok. 130, 130, 140, czyli dwa razy tyle. Jeśli dochodzą do tego dzieci, no to to ubezpieczenie jest odpowiednio większe, ale skupmy się na tym, że ubezpieczenie na osobę 70 na osobę, 140 na dwie osoby. Odzież i obuwie. Tak, ja wiem, drogie panie, że no buty nigdy wystarczająco, więc ile tutajkolwiek by nie było, to zawsze za mało. Dla niektórych facetów z kolei, no co, dwie koszulki, jedne spodnie na rok wystarczą, tak? Tudzież dwie, trzy koszulki, jedna para spodni, jedna para butów, więc te wydatki będą trochę mniejsze. No ale umówmy się, odzież, obuwie 50 dolarów na tydzień to chyba nie jest zbyt wygórowane. Dwie porządne koszulki, no to jest co? To jest 50 dolarów albo nawet więcej. Przyzwoite buty, no to stówka pęknie jak nic. Więc 50 dolarów na tydzień to chyba nie jest jakoś tam zbyt dużo. Platformy streamingowe, czy to Netflix, czy to jakiś tam Prime, czy inne takie wynalazki, 20 dolarów na miesiąc.
Chyba styknie. Entertainment, kino, siłownia i temu podobne rzeczy, 40 dolarów na tydzień, to chyba nie jest zbyt dużo. Kino, 20 dolarów za bilety, za bilet do kina mniej więcej się płaci. No, są czasami tańsze. Siłownia, no, początek roku, postanowienie noworoczne, że będę chodzić na siłownię, może się okazać, że może kosztować co nieco. Ludzie mówią o muzeach. No w Australii są muzea, ale tutaj to raczej żyje się na zewnątrz, a nie w muzeach. Dalej, kawa, jedzenie i picie na mieście. No stówkę na tydzień, jeśli jesteś osobą, która wychodzi na miasto na jedzenie i kawkę, no to jak najbardziej. Stówka pęknie jak nic. Kawoholicy. W Australii kawoholizm jest bardzo popularny. Lokalni rano wychodzą z domu i pierwsza rzecz, którą robią, to zachodzą do kafejki i nabywają drugą kupna kawkę. Tak więc po drodze do roboty kafejka, 5 dolarów przynajmniej za kawę codziennie, no to mamy 35 dolarów 5 dni w tygodniu. Do tego jakieś wyjście do knajpy za drinka 18-20 dolarów jak nic. Jeśli wychodzisz do znajomych na weekend, no to trzeba coś zabrać ze sobą, tak? Jako polski patriota, alkoholik, no to flaszeczka wyborowa 52 dolary za 0,7. Także stówka na tydzień spokojnie pęknie jak nic na kawa, jedzenie i picie na mieście. To na jedną osobę, dwie stówy na dwie osoby. Więc tak patrząc, pokój jedna osoba, 230 na tydzień, jedzenie 140. No to można zaoszczędzić, jeśli ktoś jedyne co je to rano tosta z masłem i na lunch paja, no to wyjdzie zamiast 140 70 dolarów. Higiena, no niektórzy się nie myją zbyt często, no ale już w to nie będziemy wpinać. Gdzie można zaoszczędzić? No można zaoszczędzić na pewno na... Nie idziesz do kina, nie jesz na mieście, więc nagle się robi z 35 tysięcy na rok się robi 28 tysięcy. Mniej na jedzenie 24 tysiące. Higiena, no transport publiczny tutaj raczej nie zaoszczędzi, no chyba że nie będzie płacić, ale to może kosztować. Odzież, obuwie niby też można zaoszczędzić, więc no niby 22 tysiące, jak tak lajtowo. Pokój dwuosobowy, dwie osoby. Jeśli mieszkacie w dwie osoby na pokoju, no to wychodzi 30 tysięcy za osobę, tak? No, jedna osoba, dwie osoby. Jesteśmy do przodu parę dolarów. Z kolei mieszkanie Jakieś 49 tysięcy na jedną osobę, ale jeśli już są dwie osoby, wychodzi nagle 34 tysiące. Więc jeśli jesteście we dwójkę, no to pytanie, czy jest warto walczyć, mieszkać gdzieś u kogoś na pokoju, czy nie pokusić się o to, żeby nie zamieszkać w jakimś unicie, czy nie wynająć na mieszkania. No ale jak już wynajmujesz mieszkanie, jak wynajmujesz pokój, to zwykle prąd, internet, woda są wliczone. Jak wynajmujesz swoje własne mieszkanie, no to trzeba podpisać umowę o prąd, trzeba podpisać umowę o internet i trzeba zapłacić za wodę. Więc to są dodatkowe koszty. No, tak to wygląda mniej więcej. I to patrzyłem na Brisbane. W Sydney ile było? 550 za mieszkanie, tak? Więc 49 Brisbane, 56 Sydney, 550, 34. Nagle się robi 38, parę tysięcy więcej. Zobaczymy, jak to byłoby w Perth. Tam, property types, Perth, search, bababam, 450, 495, 520, 600, 520, 580, 600, 450, no więc chyba też trochę droższe jest niż Brisbane. W temacie Melbourne, jakby to było w Melbourne. Filters, Perth, Melbourne, search, 440, 380, unit for rent, centrum 510, contact agent, 395, 625, 450. No chyba Melbourne wychodzi trochę tańsze od Sydney. Ale tak czy inaczej, 4-5 stówek jak nic trzeba policzyć na tydzień za wynajem mieszkania jednopokojowe, czy to unit, czy to studio. Gdzie szukać? No, szukać na realestate.com, Gumtree. Gumtree jest dosyć popularny do wyszukiwania. Transport, average cost of groceries per month, tak jak mówiłem, można sobie zobaczyć samemu na stronie Woolwortha czy to Colesa, jak już zacznie działać. W Aldi to jest kolejna sieć, która niby konkuruje z Woolworthsem i i Colesem, że niby są tańsi, aczkolwiek niekoniecznie. Jak to się ma z kolei do wynagrodzenia? Według Australian Bureau of Statistics średnie wynagrodzenie w Australii było median weekly earnings 1300, czyli jakieś 67 tysięcy na rok. 67, od tego odjąć, co odjąć? Odjąć tax, podatki, zostaje 53 na ręce. To jest na jedną osobę, tak? Najniższe wynagrodzenie z kolei w Australii to jest jakieś 23 dolary za godzinę, więc to jest 39 na rok. Taxable 45 tysięcy, 39 zostaje na ręce, więc nawet jeśli masz najniższe wynagrodzenie, no to i tak 39 tysięcy to spokojnie ci powinno wystarczyć na życie, może nie z wytryskami, ale no można przeżyć. Okay? Na pokoju. W mieszkaniu, no to już niekoniecznie. 56 tysięcy, żeby 56 tysięcy zostało na ręce, to trzeba by ile zarobić? Na rok 65, ile to będzie? 65 na rok, 65 tysięcy. Na rok zostaje na ręce 52. Ile tam miało być? 56, czyli to chyba jakieś 70 tysięcy trzeba by zarobić. Ja, no i 55 zostaje na ręce. Za 70 tysięcy można niby spokojnie wyżyć w Brisbane. No nie, to pokój dwuosobowy. Mieszkanie. Wynająć mieszkanie jedno unit, jednopokojowe, tak? Ale jeśli mieszkanie unit jednopokojowe we dwójkę, <laughs> zarabiacie we dwójkę, to ze śmiechem. 38 tysięcy za osobę, więc jeśli zarabiasz 70 tysięcy, 55 na osobę, 38 na osobę wydatki, 55 minus 38, minus 38, więc 17 tysięcy, 17 razy 2, 34 tysiące ekstra zarabiacie. Więc kwestia kupna samochodu, nie samochodu. Proszę bardzo, i to jest już razem z wydatkami na życie, więc nawet zarabiając najniższą krajową, te 23 dolary na godzinę, 39 tysięcy zostaje w kieszeni i można za te pieniądze na dobrą sprawę przeżyć na najniższej krajowej. No, mało kto zarabia tutaj najniższą krajową. Więc koszty życia w Australii 35 tysięcy jedna osoba, 30 tysięcy jeśli dwie osoby na pokoju, powiedzmy w Brisbane. A to już Sydney. 550. Brisbane 400. Było za mieszkanie?
49 na rok, 34 przy dwóch osobach. Wasza opinia na ten temat? Zapraszam do komentowania. Czy moje widzimisię jest słuszne, czy nie jest słuszne? Jakieś 30 parę tysięcy na rok koszty życia w Australii. Dzięki.